Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj jestem lepiej przygotowana na zakupy niż ostatnio. Zobaczcie, jadę na przedświąteczne, ostatnie, mam nadzieję, zakupy spożywcze. Dobrze przygotowana, maseczka, rękawiczki i zaczynam. Moi drodzy, jestem po zakupach. Jeszcze skoczyłam na chwilę do bankomatu. Mam nadzieję, że mnie słyszycie, mimo tego, że jestem w masce. Powiem Wam, że no nie da się nagrywać teraz w Tesco u mnie. To, jak to się wszystko pozmieniało, to jest masakra. Generalnie odstępy 2 metry pilnują bardzo, kogo wpuszczają. Zwracają też uwagę, czy wchodzi jedna, czy chcą, żeby wchodziło więcej, na przykład nawet z gospodarstwa domowego osób. No ogólnie powiem Wam, że się stoi dosyć długo i są linie powyznaczane nawet w środku sklepu. Trzeba chodzić tak jakby, wiecie, za strzałkami. I tak samo jak się chce iść do kasy, trzeba czekać na numer swojej kasy, poczekać, aż poprzednia osoba skończy zakup. Jeszcze tak nie było jak dzisiaj, jak byłam na zakupach. Powiem Wam, że pogoda jest taka, jak widzicie, że chodzę na krótki rękawek, znaczy chodzę, no wiecie, do sklepu i z powrotem. I wracam do domu i koniec spaceru, a 20 stopni, a jutro 22. Pokażę Wam w domu zakupy świąteczne. Mam nadzieję, że to już ostatnie. Moi drodzy, oto zakupki, szybki haul zakupowy, o ile da się szybki, bo tych rzeczy trochę jest. I tak, zacznę od tego. Oczywiście tu są rzeczy, które udało się kupić. Nie wszystko akurat da się teraz, wiecie, dostać. Nie dostałam na przykład mąki angielskiej, kupiłam na polskim dziale. Nie było lepszych jajek, bo wiadomo, teraz święto jajek, że tak powiem, to szybko ludzie wykupują. Więc tutaj są rzeczy, które po prostu udało się akurat kupić. I tak, zaczynam od początku. Dwa opakowania jajek po 15 sztuk. 3, 6, 9, 9, 8, 3, 4, tak. Po 15 sztuk. Ogórek świeży, awokado, chciałam powiedzieć guacamole, mięso mielone wieprzowe, boczek, taki ładniutki. Tutaj takie do malowania dla dziewczynek, zajączki, będą mogły sobie je pomalować, zrobić jakieś, widzicie, ozdoby, tutaj jakieś takie fajne marcheweczki. I tutaj jeszcze, proszę zobaczyć, tutaj mamy jeszcze taki zestaw kurczaczków kolorowych. Następnie 4 duże pomidory, zaraz je umyję i położę na parapecie, niech one sobie dojrzewają w słońcu. Ciasteczka z figą w środku, dwa duże pory, rzeżuchę, majonez, a tak naprawdę to dwa majonezy.
Następnie mamy tu jabłuszka, szczypiorek, który gdzieś tu mi się ściska, sałata lodowa, dwa opakowania garlikowych, czyli takich czosnkowych bułeczek do piekarnika, one są bardzo dobre, ananas, makaron, świderki w takich trzech kolorach, zielony, czerwony i takie widzicie żółte. Tu jest ten drugi majonez, tu jest mascarpone, dwie czerwone papryki, no takie zwykłe masło, które używam często do ciasta. Gdzieś tam jeszcze będzie masło, które używamy do kanapek, ale go tutaj nie widzę chwilowo. Tutaj mamy bułkę tartą, opakowanie cebuli, dwa opakowania ziemniaków pieczonych. Te już są takie, widzicie, doprawione, a tutaj są takie bardzo, bardzo zwykłe. Tych nigdy jeszcze nie próbowałam, nie mam pojęcia, jak one smakują, a te z przyprawami już próbowałam. Następnie udało się na polskim dziale, który tym razem był zapełniony, udało się kupić śledziki, które bardzo, bardzo lubię. Ananasa nie wiem, czy mówiłam, <laughs> już nie pamiętam. I co dalej mamy? Tu polską śmietanę, 18 dużą. Tutaj jest masełko w kostce. Następnie taka paczkowana, taki kawałek paczkowanej szynki. Taki kawałek spory paczkowanej szynki. Tutaj mamy mąkę tortową puszystą 450. Będę piekła chleb, już prawie mam gotowy zakwas. Tutaj mamy płatki kukurydziane zwykłe, 6 jogurcików. Tu jest, widzę, smak jaki truskawka, malina, wiśnia. 3 bułeczki, bagietki. Troszkę niefajnie są pakowane. Zobaczcie, część tej bagietki wystaje i trzeba było uważać na taśmie, jak je układać, po prostu, żeby nie dotykały do lady, więc no to takie trochę średnie to pakowanie. Następnie opakowanie kilogramowe piersi z kurczaka. Ser, tutaj mamy taki ser cheddar w kawałku, biała angielska kiełbasa, ponieważ w polskim sklepie wcześniej nie udało mi się kupić tak dużo, no to tutaj takie wielkie opakowanie. Wiadomo, na żurek jest potrzebna kiełbasa. I tutaj chyba już są wszystkie rzeczy. Jeszcze Wam pokażę parę rzeczy. Stąd tutaj mamy pieczarki, duże opakowanie pieczarek, tortille, to jest 3 pak delicji, winko, złoty medal, merlot, a tutaj czerwone wino kalifornijskie, jakiś złoty medal i tutaj takie opakowania włoskich wędlin, że tak powiem. I to są takie typu, mamy tutaj wędzone prosciutto, salami I jakiś jeszcze tutaj series. I 3 pak takich, zobaczcie, wędlinek. Naprawdę one są bardzo, bardzo smaczne. Jeden chleb tostowy, gdyby coś się stało z zakwasem albo byłoby potrzebne. I jedno mleko, ponieważ jeszcze mleka też zostały. I to jest taki haul zakupowy, przedświąteczny. Oczywiście większość rzeczy już mam też, więc to jest takie, mam nadzieję, ostatnie zakupy.